Nowy zarząd Stowarzyszenia Przedsiębiorców i Kupców Świdnickich wybrano osiemnastego stycznia podczas walnego zgromadzenia. Poprzednim prezesem był Edward Szywała, który podczas dwudziestu jeden lat istnienia stowarzyszenia pełnił tę funkcję przez dwanaście lat. Poprzeczka więc, jak wspomina nowy prezes, postawiona jest bardzo wysoko, szczególnie ze względu na dotychczasowe dokonania.
Prezes honorowy stowarzyszenia Edward Szywała, który rozpoczął tą właśnie działalność i założył to stowarzyszenie, myślę, że nadał jemu bardzo wysoką rangę i również styl i jego prowadzenie narzuca tutaj na nas, na nowy zarząd, myślę, że poważny obowiązek niezmarnowania i niezaprzepaszczenia tej tradycji.
Mowa tu między innymi o Diamencie Wolności, statuetkach Przedsiębiorczości, Akademii Przedsiębiorczości i konkursie historycznym. Jacek Domejko na co dzień jest dyrektorem szpitala Latawiec, członkiem Stowarzyszenia Przedsiębiorców i Kupców Świdnickich jest od dwa tysiące trzeciego roku. Funkcję wiceprezesa pełnić będzie Leszek Mazurek. To jedyne osoby ze starego zarządu, które pracować będą także w obecnej kadencji.
Z nowych przedsięwzięć przede wszystkim staramy się wykorzystać wszystkie możliwości statutowe, szczególną uwagę zwrócić na budowanie wizerunku i wrażliwości społecznej, na również dzieleniu się tym, co mamy najlepsze, swoją wiedzą i doświadczeniem.
Członkowie Stowarzyszenia Przedsiębiorców i Kupców Świdnickich stanowią grupę ponad czterdziestu czterech przedsiębiorców, którzy zatrudniają kilka tysięcy ludzi i obracają kilkuset milionami złotych. szóstego lutego odbyło się w siedzibie stowarzyszenia przy ulicy Rynek jeden pierwsze spotkanie nowego sześcioosobowego zarządu. Rozmawiano między innymi na temat przeprowadzonych inicjatyw oraz szans i zagrożeń na przyszłość.